Halo, halo, raz, dwa, raz, dwa, dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Lesiu z AttitudePolska, a oto kolejny odcinek WWE Shortcut i dzisiaj pomówimy sobie o SmackDown z dnia 18 listopada 2022 roku. Jesteśmy nieco ponad tydzień przed Survivor Series War Games, jesteśmy jeden dzień przed AEW Full Gear, jesteśmy również nieco ponad tydzień do gali PTW 3 Legends, która będzie w Warszawie, oczywiście na tej gali będę. Również jesteśmy nieco... Boże, już mi się miesza wszystko. Jesteśmy nieco poniżej tygodnia do gali PPW. O Jezus, nie wiem, to chyba najlepsza gala w mieście. Tam albo będę, albo nie będę, to w sumie rzut monetą. Kolokwium z elektroniki mówi, że nie będę, ale w sumie chciałbym pójść, więc zobaczę. Oczywiście chyba wszystkie relacje z tych gal będą. Będą oczywiście predykcje do Survivor Series, będzie live reaction z Survivor Series. Od razu powiem, że będzie dosyć nietypowy, ale no to jeszcze zdążycie zobaczyć. No i ogólnie przyszły weekend będzie dosyć pracowity, więc ja już się nie mogę doczekać. Tak więc zachęcam do pozostawienia łapki w górę oraz subskrypcji, jeśli jeszcze tego nie robisz. No a teraz zobaczmy, co wydarzyło się na niebieskiej tygodniówce, którą zaczęliśmy od wyjścia Brawling Brutes i Drew McIntyre'a. W zeszłym tygodniu zaznaczyłem, że trochę mi przeszkadzało to, że nie ustosunkowali się do tego, że przecież Drew McIntyre i Sheamus przez ostatnie półtora roku siebie nienawidzili, ale na szczęście w tym tygodniu powiedzieli, że przez te wszystkie lata, gdzie mieli między sobą rywalizację, to stworzyło to między nimi swego rodzaju szacunek, przez który razem pójdą na wojnę z Bloodline. Co ciekawe, Sami Zayn aktualnie jest tak over, że nawet w segmencie, w którym nie jest wspomniany, i tak są chanty Usi, więc panowie trochę się z tym pobawili. Na początku mówiąc, że czują się trochę bruty, a następnie nazywając McIntyre'a Honorary Brute. No i wtedy McIntyre przejął mikrofon. Ogólnie ten segment troszeczkę dziwnie wyglądał, ponieważ w sumie rozmawiali tylko Sheamus z Drew, a Butch i Rich tak sobie chodzili w kółko. No ale dobra, nieważne. Powiedział, że wie, jak to jest z całym tym Bloodline, jak walniesz gonga jednemu, to od razu pojawia się drugi. No ale kiedy jest 5 na 5, no to może uda się coś zrobić. No ale dobra, właśnie, jest 5 na 5, a nas aktualnie jest 4, więc no kto jest tym piątym? I wtedy na arenie pojawił się, jakżeby inaczej, nikt inny jak Sami Zayn, Honorary Uso, Sami Uso, jak zwał, tak zwał. Powiedział, że nikogo nie obchodzi, kim jest ta piąta osoba, ponieważ tak czy inaczej Bloodline jest tak potężną stajnią, że zwycięży, nawet jeśli tą piątą osobą miałby być Shockmaster. Oczywiście mówi to w piękny sposób, gdzie wszyscy Brytyjczycy cisną w ringu bekę, no ale cały segment zakończył Sheamus, który powiedział, że Sami, kiedy dowiesz się, kto jest tą piątą osobą, no to się zesrasz, ponieważ nie będziesz się tego ani trochę spodziewać. Myślę, że większość z nas się spodziewała, ale dobra, Tymczasem kolejna walka w World Cup SmackDown, jak zwał, tak zwał, Ricochet kontra Mustafa Ali. Ogólnie cała ta walka opierała się na tym, że Mustafa Ali po ostatnim spotkaniu z Bobbym Lashleyem miał kontuzję żeber. No i przed walką nawet Ricochet do niego podszedł, powiedział: no zobacz, no kurde, no nie możesz walczyć, jesteś kontuzjowany, to może lepiej nie, może to tak dla bezpieczeństwa, wiadomo. Ale Mustafa powiedział: spoko Ricochet, tam żółwik, wszystko będzie git, walczymy. Jeśli chodzi o poziom ringowy, to bardzo mi się to starcie podobało, chyba była to najlepsza walka na tej gali, chociaż jak teraz patrzę, to w sumie dużej konkurencji nie miała, ale tak czy inaczej czułem się, jakbym oglądał 205 Live za ich najlepszych czasów, mimo że Ricochet nigdy nie był w tym brandzie, a szkoda. No wiadomo, było dużo flipów, dużo flopów, jednak jest to dwójka tego typu wrestlerów. Ali nawet całkiem dobrze sprzedawał całą tą kontuzję żeber. W pewnym momencie wykonał backstabber z trzeciej liny, gdzie potem chyba z pół minuty nie wstał. I też był jeden moment, kiedy panowie wykonali superplex, ale oczywiście akcja ta musiała zostać wykonana podczas przerwy reklamowej, no bo w końcu to jest tylko superplex. Chwilę później Ricochet chciał wykonać Phoenix Splash, no ale przez to, że Seth Rollins nigdy nie trafia tej akcji, tak również stało się z Ricochetem, który nie trafił, następnie wpadł on w dźwignię Mustafy, jednak w ostatniej chwili udało mu się dotknąć lin. Potem była całkiem fajna kombinacja, gdzie na początku Ricochet wykonał takiego backflipa z trzeciej liny, jak to często Daniel Bryan czy tam Bryan Danielson robi, a potem powtórzył to Mustafa z tym, że tym razem wykonał on Tornado DDT, no i następnie chciał zakończyć walkę po 450 splashu, jednak w ostatniej chwili Ricochet się odsunął. Chwilę później Shooting Star Press, gdzie Mustafa nawet stał, więc nie wiem, jak to zrobili, ale wyszło to bardzo dobrze. No i w taki sposób Ricochet awansuje do kolejnej fazy Mistrzostw Świata, czyli America Number One. Ale nie, tak szczerze, to walka była bardzo fajna. No, w następnej rundzie Ricochet zmierzy się z Braunem Strowmanem, więc raczej nie ma on zbyt dużych szans, ale może jakieś zaskoczenie będzie. Przeszliśmy potem do szatni Bloodline, gdzie Jey Uso ma problem z tym, że Sami Zayn w imieniu Bloodline wyszedł do Brawling Brutesów. Jimmy oczywiście próbował wszystko uspokoić i dodał, że muszą się dowiedzieć, kto będzie tym piątym członkiem teamu Brytoli na Survivor Series. Następnie wywiad z New Day, gdzie oczywiście powiedzieli, że no nie są oni zbyt szczęśliwi z tego, że Usosi pobili ich rekord. I potem podeszli do nich Imperium, którzy powiedzieli, że są żartem dla całego wrestlingu. Potem panowie troszeczkę się poobrażali, a następnie Xavier zaproponował Six-Man Tag Team Match dzisiaj na SmackDown, a Gunther powiedział: no widzę, że udowodniliście to, co przed chwilą powiedzieliśmy, a jeśli chodzi o Six-Man, to bardzo chętnie to wyzwanie przyjmujemy. A chwilę później rewanż Madcap Moss kontra Karrion Kross, znaczy wcześniej był jeszcze segment, gdzie Emma mówi, że no Madcap, poradzisz sobie z tym Krossem, gdzie Madcap chyba podczas tego segmentu totalnie zapomniał, co miał powiedzieć, ponieważ tak mówił, no to będzie zemsta, tak, muszę się zemścić na Karrionie, bo Kurde, nie mogłem oddychać ostatnio. Zemsta. Cóż, nie była to najlepsza przemowa, jaką w życiu słyszałem, ale za to starcie było średnie. W sensie, no, dlaczego Karrion Kross ma takie problemy z Madcap Mossem? Ja wiem, że on pokonał tam Corbina i to chyba nawet dwa razy, ale no nadal to jest Madcap Moss, no i kuźwa nie powinien on dominować Karriona. Znaczy, może dominować to jest za duże słowo, no ale no Scarlett musiała kilkukrotnie interweniować, a mówiąc kilkukrotnie mam na myśli dwa razy, ale i tak to było dwa razy za dużo. No i ostatecznie Kross zapina Kross Jacket, tam Madcap próbuje się z niego wydostać, ale potem drugi raz zostaje zapięta ta dźwignia i Madcap odpływa, a potem do ringu biegnie zmartwiona Emma, co się stało z tym całym Madcapem. No i widzicie, Emma wróciła ile? 3-4 tygodnie temu i już w sumie jest taką postacią, że mogłoby jej nie być i w sumie za dużo różnicy to by tego nie robiło. No ale nie wiem, jakiś mixed tag team match, czy nie wiem, w jaką stronę oni chcą z tym iść. To be honest, I don't really care. Tymczasem po przerwie kolejne promo Braya Wyatta, gdzie ponownie dostał to swoje mega długie wejście. No ale dobra, ostatecznie wszedł i powiedział, że przez całe życie był wychowywany na jedną modłę, że tam uważał, że strach to jest siła, ale ostatnio tak miał refleksję, czy to jest prawda, czy nie, i że gdyby był LA Knightem, to wiedziałby, co robić, więc w tym momencie chciałby przeprosić LA Knighta. Więc to było takie trochę, no dziwne, w sensie już tak się przyzwyczaiłem do Wyatta, który mówił te swoje promo, a praktycznie nie mając interakcji z nikim z rosteru, tak słysząc jego mówiącego o LA Knightie, no było to trochę dziwne, ale dla mnie to jest duży plus, bo w końcu coś się z tą postacią dzieje i to jest naprawdę fajne. No ale dobra, wyszedł LA Knight, który powiedział, że w sumie nie wie, co ma za bardzo myśleć o Wyacie, ale następnie dodał, że czuł, że przez całe życie nikt go nie zrozumiał, a patrząc na Wyatta widzi, że go szanuje i tak mogłoby się wydawać, że może coś się zmieniło w LA Knightie, ale nie, wszedł, strzelił mu w gębę, powiedział, że teraz są równo. Wyatt no troszeczkę się zdenerwował, ale powiedział, że dobra, wyrównaliśmy sobie wszystko, jest między nami git, więc teraz ponownie myślę, że stawiam ci wybór, który może zmienić twoje życie, więc czy podasz mi rękę? Ale LA Knight wolał drugi raz. No i Wyattowi to już się mega nie spodobało, no i miał taki trochę na niego wzrok zabójcy, co później się zemści na LA Knightie. W sumie mogę w tym miejscu to powiedzieć. Miał on wywiad z jedną z pań, gdzie zapytała się go, czy boi się Braya Wyatta. On powiedział, że no przecież to on mnie przepraszał, więc ktoś się tu kogo boi. No i potem wszedł do ciemnego pomieszczenia, gdzie wcześniej było widać, że ktoś tam jest, a po przerwie zobaczyliśmy, że w sumie jest on martwy, w sensie jest przygnieciony pod no wieloma <laughs> rzeczami, więc no jestem ciekaw, czy do Survivor Series LA Knight się wykoruje i czy na przykład będzie walka tam właśnie Wyatt kontra Mr. LA Knight, ale tymczasem przechodzimy na zaplecze, gdzie Usosi podchodzą do Karriona i pytają się: Czy ty jesteś piątym członkiem na Survivor Series? On powiedział: nie, ale powiedzcie Romanowi, żeby patrzył się za siebie, ponieważ niedługo będę szedł na jego tytuły. W sensie myślę, że to jest niewykorzystany potencjał, żeby tak Usosi chodzili sobie po całym locker roomie SmackDown i tak pytali się randomowych osób: czy ty jesteś piątą osobą na Survivor Series? Myślę, że można to było fajnie rozegrać. No ale tak, kolejna walka Shotzi kontra Shayna Baszler i to był tak sztampowy booking Vince'a, w sensie myślę, że Triple H w tej walce wziął taką wielką księgę pod nazwą Booking Vince'a McMahona i zobaczył, o, to będzie dobry wybór, czyli co? Shotzi walczy z Baszler, tam kilkukrotnie Ronda Rousey odwraca jej uwagę, potem przychodzi Raquel Rodriguez i to odwraca uwagę Shayny Baszler, co wykorzystuje Shotzi, wykonuje roll-up raz, dwa, trzy. No ile razy my takie coś widzieliśmy? No bardzo, <laughs> bardzo dużo. A w przyszłym tygodniu co? Tag team match Shotzi i Raquel kontra Shayna i Ronda, więc to kolejny taki typowy, sztampowy booking Vince'a, no ale no to jest taka walka, wiecie, przejściowa, żeby Ronda miała co robić do Survivor Series, czy tam do Road to WrestleMania, więc powiedzmy, że możemy tam przymknąć oko. Tymczasem kolejne starcie Imperium kontra New Day i kto? No właśnie, kto to mógł być? Był to Braun Strowman i tak sobie przypomniałem, czy przypadkiem czegoś takiego nie było i sprawdziłem faktycznie, kilka tygodni temu była walka właśnie Usosi, czy tam Usosi i Sami Zayn kontra New Day i oni tam mieli również znaleźć trzeciego tag team partnera i to wtedy również był Braun Strowman, więc miałem takie, no ciekawe. No ale walka jaka była, taka była, tylko tam była jedna rzecz, która mega mi się nie podobało i zapytacie się, Lesiu, co to było? Otóż Gunther w trakcie całej tej walki bał się Brauna Strowmana, w sensie za każdym razem, kiedy ta dwójka miała się spotkać, to Gunther kilkukrotnie nawet uciekał przed Strowmanem i ja miałem takie, przecież to jest kozak, to jest badass, to jest ring general. Dlaczego on, kurde, ucieka przed Strowmanem? Przecież on kocha walkę, w sensie, why, co tu się w ogóle wydarzyło? I nie powiem w tym miejscu, że już zrobili z Gunthera cipo heela, no bo spokojnie, do tego jeszcze daleko, ale no tak czy inaczej, jeżeli tak ma wyglądać potencjalny feud pomiędzy Strowmanem a Guntherem po World Cupie, no to nie powiem w tym miejscu, że jestem jakoś mocno zachwycony. No kuźwa, to jest Gunther, nie róbcie z nim takich rzeczy. No i właśnie walka tak się skończyła, że New Day wykonuje Midnight Hour chyba na Kaiserze, raz, dwa, Gunther mógłby przerwać, ale do ringu wchodzi Strowman i Gunther ucieka, no. I mean, no kuźwa. A potem jeszcze segment z Ricochetem i Strowmanem, gdzie Ricochet nawiązał do tweetów Strowmana na temat tych małych wrestlerów i powiedział mu, że go jeszcze zaskoczy. No raczej Strowman wygra, ale we will see. A tymczasem main event Butch kontra Sami Zayn. No i naprawdę myślałem, że no będzie to mega, mega walka, ale niestety tutaj był inny cel. Też bardzo szkoda, że Sami Zayn przed tą walką nie powiedział, że no dobra, jestem z Kanady, ale w tym World Cupie reprezentuję Wyspy Samoa. Myślę, że to mógłby być również <laughs> świetny segment. No ale nic takiego nie było. Walka jaka była, taka była. W sensie wiadomo, to jest Pete Dunne, Butch i Sami Zayn, więc no panowie dawali bardzo dobrą walkę, ale w pewnym momencie Usosi postanowili zainterweniować, co oczywiście wkurzyło McIntyre'a, Hollanda i Sheamusa, którzy zaczęli się nawalać z całą rodzinką. No i tak się nawalali, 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 a w tym czasie Sami Zayn wykonał Exploder Suplex i już miał wykonać Helluva Kick, ale wtedy Sheamus wrzucił no <laughs> Jeya Uso, no bo kogo innego, który zablokował Samiego, co potem wykorzystał właśnie Butch, wykonując Bitter End i awansując do półfinału Mistrzostw Świata. Jednak za długo nie mógł się pocieszyć, ponieważ od razu zaatakował go Solo Sikoa, no i brawl się kontynuował, kontynuował, aż w końcu pojawił się Roman Reigns, który totalnie wszystkich wyczyścił, cyk, Superman Punch, cyk, Spear, naprawdę wyglądał jak totalny badass, no i już się wydawało, że Bloodline będzie triumfować na tej tygodniówce. Znaczy jeszcze wcześniej był face to face Sheamusa z Romanem i ja miałem takie: proszę, niech ta walka się odbędzie, nie wiem, na jakimś super SmackDown, jakimś noworocznym czy świątecznym, tak bardzo chcę zobaczyć to starcie, no ale tak, Bloodline atakuje wszystkich i wtedy usłyszeliśmy tą muzykę. Tyryryry, tyryryry. No i ja się tak bardzo bałem, ponieważ Kevin Owens idealnie pasuje do tego War Games meczu, ale były informacje przez ostatnie tygodnie, że na jakimś house show doznał on kontuzji, przez co może on zostać wykluczony z tej walki, ale na całe szczęście Kevin Owens is here, Kevin Owens is going to war fucking games. O, ale to starcie będzie dobre. No i tak, atakuje on Romana Reignsa, tam nawet mu dobrze wychodzi i wtedy za nim pojawia się Sami Zayn i panowie mają face to face. Piękny moment to wykorzystuje Roman Reigns, chce go tam dokończyć, chce wykonać Speara. Sami wychodzi poza ring i w ostatniej chwili Kevin Owens kontruje Stunner. O, ale to był dobry segment i już naprawdę nie mogę się doczekać Survivor Series. Aaaa! To będzie dobra walka, to będzie dobra gala, to będzie dobre wszystko. Jeśli chodzi o tygodniówkę, no segment końcowy był znakomity, ale tak przez całe trwanie, w sensie fajnie, że coś robią z Wyattem, Shotzi, Baszler, to Imperium kontra New Day, no wkurzyłem się na nich, no bo zrobili to zrobili z Guntherem. No i fajny opener, więc myślę, że nie wiem, czy 6,5 czy 7. Dajmy 7. Aktualnie WWE ma dobre momentum. Damy ocenę 7 na 10, ponieważ było to całkiem dobre SmackDown. No i dali mi Kevina Owensa, więc to co ja więcej mogę prosić. W tym miejscu chciałbym podziękować wszystkim naszym wspierającym, czyli Sigismund Dijkstra, Lucha Yao oraz Przemysław Michał Kowalczyk. Jeśli ty również chciałbyś wspierać kanał Attitude Polska, to w tym miejscu bardzo serdecznie cię do tego zachęcam. Lajkujcie, subskrybujcie, mówił do was Lesiu i słyszymy się już wkrótce. Cześć!